Witajcie akwaryści, Rafał Kozera z tej strony. Dzisiaj w AkwaGadce pogadamy sobie o tym, co mi dzisiaj stanęło w salonie, a stanął zbiorniczek Glossy 150 cm. On ma 150 cm szerokości i wysokości ma 63 bodajże, ale ta pokrywa, która tutaj jest, zaraz podejdziemy bliżej i zobaczymy, to nie jest pokrywa oddzielna, jest to jakby zintegrowana pokrywa z samym szkłem. Oznacza to, że po prostu akwarium jest przedłużone do góry. Widzicie? O, odbija mi się wszystko. To jest normalnie szkło. Czekajcie, postawię aparat. Oddalę i wyostrzymy. <clears throat> Tutaj jest normalnie szkło, jedna tafla. Tu od drugiej strony obklejone jest to wszystko silikonem na bardzo równo i podklejone od drugiej strony jest szkło. Jak widzicie, ono się idealnie wpasowuje w szafeczkę, bo szafeczka świeci się tak samo jak psu wiadomo co, tak samo świeci się też pokrywa. Widzicie? A teraz zobaczymy, jak to akwarium wygląda w środku i jakie Aquael tutaj zastosował rozwiązania. Niby nic szczególnego, ale moim zdaniem bardzo fajne. Dobra, to wracamy za chwilę. No dobra, a tak akwarium wygląda od samej góry. Jak widzicie, ładna, ładna powierzchnia, ładna tafla. Jest to jakiś tam plastik, nie jest to spienione PCV na pewno. Natomiast moim zdaniem wygląda super. Będzie trzeba latać ze ścierą oczywiście, żeby to ładnie wyglądało zawsze, żeby nie było na tym kurzu, ale to...
Ale od czego masz żonę?
Ale tak jak żona mi tutaj powiedziała, ale od czego ma się żonę? Kochanie, zapewniam Cię, że nawet będę pozwolił Ci czyścić akwarium i podmieniać wodę.
Nawet nie wiesz, jak jestem wdzięczna.
O, słyszycie, jest wdzięczna. <laughs> Na razie. Ok, moi drodzy, tak się prezentuje całe akwarium. Tutaj jest beleczka, tutaj jest jedna pokrywa, tutaj jest druga część pokrywy. Tutaj mamy miejsce na karmienie ryb, czyli można otworzyć sobie i wsypać, natomiast ja tam zwykle wolę otworzyć całą pokrywę i działać sobie jakby w środku, bo mam większe pole do manewru. W środku są trzy świetlówki standardowo LEDy. To są te nowe świetlówki Aquaela. Otworzymy je, zobaczymy. Każda ma oddzielne źródło światła, widzicie, to są standardy. Ja myślę, jeszcze mam miejsce na uchwyt tam, więc dokupię sobie jeszcze jednego planta. I jak te świetlóweczki są zamocowane. Oj. Tutaj są uchwyty. Te uchwyty chyba zrobię, żeby leżały wszystkie na wspornikach. Przesuniemy je po prostu. Mam nadzieję, że to pójdzie jakoś tam łatwo. Dobra, zrobię to potem. I teraz tak.
To, co jest fajne w tym zbiorniku, to to, że otwierając sobie z dwóch stron pokrywę, widzicie? Otworzyłem sobie z dwóch stron. Mogę swobodnie w chwili obecnej przesuwać, jeżeli potrzebuję miejsca do manipulacji. Widzicie? Przesuwam sobie całą belkę i w tym momencie mam dużo miejsca do tego, żeby manipulować w samym zbiorniku. O, mój pies wraca ze spaceru. Dobra, moi drodzy, zaczniemy sobie od rzeczy, która mi bardzo odpowiada i która jest moim zdaniem bardzo fajna. Otóż zobaczcie. Tu przy samym akwarium mam taką listwę, która tak naprawdę jest grubym kawałkiem silikonu wklejonym wewnątrz samego zbiornika. Tu będzie to widać. Ta listwa ma za zadanie zakryć nam tą część podłoża, która może brzydko wyglądać. Tu, gdzie mogą być jakieś tam zabrudzenia i tutaj, gdzie... Widzicie? O, tu moje spodnie. I tutaj, gdzie ewentualnie może się zbierać syfek. Ta listwa wklejona w środek niweluje ten brzydki wygląd. W związku z tym to jest pierwszy plus wielki dla Aquaela. Drugi, to o czym mówiłem, czyli przesuwana belka, ale to jest już we wszystkich zbiornikach. Natomiast zobaczcie, jak wygląda sama pokrywa. Zobaczcie. Tutaj mamy wklejony kawałek szkła. To jest szkło oddzielne. Widzicie? Na tym szkle jest jakby coś w rodzaju uszczelki. Tutaj. Tutaj jest uszczelka, tutaj jest jakby zakrycie wyszlifowanego tego szkła. Nie, to chyba jest nakładka nawet jakaś, żeby ta pokrywa mogła na to szkło, tfu, nie na szkło, a na całość opadać, tak? W związku z tym mamy efekt jednolitej tafli, bo tak naprawdę jest to jednolita tafla, a w środku jest to fajnie i naprawdę estetycznie zrobione. Ja miałem trochę wątpliwości, czy ta całość tutaj tej pokrywy, gdzie jest wklejenie, czy będzie idealna, czy nie będą pojawiały się bąbelki jakieś. Więc jak widzicie, nic nie ma, jest idealnie. Mam nadzieję, że to dobrze widać na filmie. Moim zdaniem gites. Fantastyczny. No dobra, to jest szybki look na cały zbiorniczek. On, tak jak Wam mówiłem w poprzednim filmie, będzie stał i stoi już na miejscu pod schodami, czyli tak naprawdę w takim miejscu, gdzie nie będzie nikomu przeszkadzał, a jednocześnie jedząc obiad będziemy mogli sobie patrzeć na akwarium. No i co? Psa stąd nie wysiadam, będzie miał tu swoją budę, powiedzmy, swój taki mały azyl. A dzisiaj się bierzemy jeszcze za oklejanie akwarium z tyłu folią. Zadzwonię sobie do Marcina Wnuka, on mnie pokieruje, którego płynu najlepiej użyć, bo już mówił. Ale oczywiście nie pamiętam, starość nie radość.
I jak okleimy, będziemy wstępnie zalewać, żeby zobaczyć szczelność. Więc niech moc będzie ze mną, niech akwarium nie pierdzielnie mi pod 400 litrami wody. Trzymajcie kciuki. Na razie. Witajcie moi kochani, wracam do Was po krótkiej przerwie, podczas której oklejałem tło w akwarium. Okleiłem to na mokro. Słuchajcie, tak jak zawsze kleiłem na sucho tak naprawdę te tła. Natomiast stwierdzam, że na mokro naprawdę jest genialnie. Tutaj bardzo dziękuję Marcinowi Wnukowi z peha68, który poradził mi, jak to zrobić. To znaczy, żeby spryskać zarówno folię, jak i samą szybę płynem. I muszę Wam powiedzieć, że przykleja się wręcz genialnie, idealnie i ja bardzo, bardzo taką metodę polecam. Zresztą myślę, że zrobię Wam filmik o klejeniu na mokro na mniejszym zbiorniku, bo tutaj już okleiłem. Powiem Wam tylko, że w przypadku o tak dużego zbiornika, jak 150 cm szerokości, no potrzebne by były dwie osoby do tego, żeby to zrobić. Ok, dzisiaj przejdziemy jeszcze próbę wody takiego baniaka, ponieważ nie chciałbym, żeby mi coś pierdzielnęło w salonie. Więc najpierw naleję, myślę, że do połowy albo do 3/4 ten zbiornik, żeby zobaczyć, czy szafka utrzyma i czy sam zbiornik się nie rozszczelni. Dobra, wracam do Was za jakiś czas, jak przygotuję sobie wszystkie węże do lania wody. Dobra, moi drodzy, trochę czasu już minęło, akwarium się nadal napełnia i jak na razie nic nie pieprznęło. W związku z tym istnieje nadzieja, że wszystko będzie w porządku. A jak wszyscy wiemy, 400 litrów wody na podłodze to jest zmora niejednego akwarysty, który ma taki zbiornik. A nie chciałbym, żeby tutaj, <clears throat> mimo że mam płytki, to żeby mi zalało cały pokój. No to co? Akwarium sobie tak postoi do jutra, a może i 2 dni. Zobaczymy, czy nic tam nie przecieka, czy spoiny żadne silikonowe nie puściły. A potem zajmiemy się małą, małą aranżacją. No to co? To ja Was żegnam. Życzę miłego wieczoru. Nie pijcie za dużo, albo pijcie. Przy akwarium można. Ja dzisiaj je opiję. No i na razie. Dobra, moi drodzy, robimy inspekcję zbiornika. Czy nic się nie leje. Pojawiły się jakieś bąbelki, oczywiście powietrza. Natomiast tak jak widać, nic na razie. Mam nadzieję, że w ogóle nie cieknie. A, pieprznąłem się. <clears throat> Przepraszam. Uderzyłem się o te moje schody. Teraz pokażę Wam winnego. O, ta ściana jest winna. No dobra. Próba numer 1. Zalewania baniaka. Zobaczymy, jak będzie próba numer 2, próba numer 3. Czyli przy każdej podmiance. Jak na razie wszystko jest piękne, szczelne.
Czekam, aż tło odparuje i będzie jednolita czarna, czarna powierzchnia. Moja żona się śmieje, bo mówi teraz, że akwarium wygląda jak tablica w szkole. No ale cóż, przekona się, że jutro, pojutrze nie będzie tego. Kochanie, nie śmiej się, proszę. Zatyka usta, kazałem być jej cicho przy kręceniu. Dobra, moi drodzy, do zobaczenia jutro.